Cześć! Od ponad roku cierpię na dyskopatię lędźwiową pomiędzy kręgiem L4 i L5. Lekarze najpierw postanowili leczyć mnie farmakologicznie, czyli środki przeciwbólowe, przeciwzapalne. Włączyliśmy tutaj ćwiczenia z fizjoterapeutą, ale tak jak mówię, to już trwa około roku i za 2 tygodnie czeka mnie endoskopia kręgosłupa, która powinna ostatecznie zlikwidować ten ból. Ale chciałabym z Wami podzielić się ćwiczeniami, które wykonuję od kilku miesięcy, które pomagają mi w takim złagodzeniu bólu, żebym tych tabletek przeciwbólowych brała coraz mniej, żebym chodziła bardziej wyprostowana, żeby moje mięśnie, które są tutaj wkoło lędźwi, były mocniejsze. Pokażę Wam, jakie ćwiczenia wykonuję.
Unoszę biodra do góry. Mój fizjoterapeuta zaznaczył, że pięty powinny być w ten sposób, nie stopa na ziemi, tylko tak. Nie wiem, czy to jest poprawne. Pewnie każdy ma jakieś swoje sposoby, instrukcje. Ja ćwiczę tak. A więc podnoszę biodra 10 razy. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nie wiem, czy to widać, ale staram się nie kłaść moich pośladków na ziemię całkowicie. Ja wiem, że to jest ból. Uwierzcie mi, wiem. Sama jestem na środkach przeciwbólowych teraz, ale teraz poboli, a wieczorem będziecie jeszcze mogli chodzić na nogach, więc chyba warto poświęcić troszkę bólu. To ćwiczenie powtarzam 4 razy. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pomiędzy jedną a drugą serią powinno być około 10 sekund odpoczynku.
Kolejnym ćwiczeniem, jakie wykonuję, jest zwyczajne rozciąganie. Stopy złączone, kolana do klatki piersiowej i liczę sobie w głowie do 20. Rozluźniam około 10 sekund i powtarzam 4 razy. Kolejnym ćwiczeniem jest też rozciąganie mięśni tutaj i robię je w ten sposób. I też liczę do 20. I druga strona. I to była pierwsza seria, teraz druga. I tak jak poprzednie ćwiczenia wykonuję to 4 razy. Kolejnym ćwiczeniem, jak dla mnie jednym z najtrudniejszych, jest uniesienie kolan pod kątem mniej więcej 90 stopni. Mi niestety ból czasem przeszkadza trzymać kąt 90 stopni. I trzymając w ten sposób kolana, wykonuję łuk. I to jest jeden łuk, drugi. Takich łuków wykonuję około 10, po czym mam znowu 10 sekund przerwy i powtarzam to tak jak poprzednie ćwiczenia 4 razy.
Staram się trzymać 90 stopni, jak mówiłam, aczkolwiek to jest bardzo bolesne. No i nie dotykam kolanami podłogi. Czyli unosimy biodra do góry i liczę do 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10. 10 sekund przerwy. W międzyczasie mogę lekko podnieść brodę do góry. Tutaj na pewno czujecie bardzo duży ból, bo ja tak. Ale wiem, że mi to pomoże. I znowu. Raz, dwa, trzy. I 10 sekund przerwy. I tak jak poprzednie ćwiczenia wykonuję to 4 razy. Taki swing, taka huśtawka, czyli kolano do góry, nie dotykając ziemi, 10 razy. Druga strona. Chwila odpoczynku. Możemy w międzyczasie naciągnąć mięśnie. Nie jestem profesjonalistką w tym, co robię. Jestem zwykłą dziewczyną, która cierpi na dyskopatię lędźwiową i zanim zdecydowaliśmy się podjąć ryzyko endoskopii kręgosłupa, wypróbowaliśmy wiele rzeczy. Zdarzały się sytuacje, w których ból nie pozwalał mi wstać z łóżka. Zrezygnowałam oczywiście z chodzenia z butów na wysokim obcasie, ale po ćwiczeniach, które wykonuję, jest 20% lepiej. 20% lepiej to jest naprawdę dużo. I chciałam tą wiedzą, jakie ja robię ćwiczenia, podzielić się z Wami. Nie chodzi mi tu o technikę, nie chodzi mi tutaj, żebyście traktowali mnie jak znawczynię czegokolwiek. Nie, ja po prostu wiem, jak to działa na mój kręgosłup i co ja robię jako normalny pacjent z dyskopatią lędźwiową. Ostatnim ćwiczeniem, jakie wykonuję, też go nie lubię, <laughs> bardzo go nie lubię, jest naprzemienne unoszenie i prostowanie ramienia i nogi. Czyli jeżeli podnosimy prawą rękę, to podnosimy lewą nogę. Mniej więcej wygląda to tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. I też sobie 10 sekund przerwy zrobimy. I tak jak poprzednie ćwiczenia, wykonuję je czterokrotnie. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ćwiczenia, które Wam pokazałam, są przygotowane przez specjalistę. Tak jak wcześniej mówiłam, nie chodzi mi tutaj o technikę. Ja te ćwiczenia wykonuję codziennie. Zajmują one około 25 minut. Zazwyczaj wykonuję je rano, co pozwala mi przez resztę dnia stać na nogach. Mam nadzieję, że w jakiś sposób Wam pokazałam, co można zrobić, aby jakoś złagodzić ból, bo usunąć tego bólu tymi ćwiczeniami się po prostu nie da. To są ćwiczenia, które tylko wzmocnią mięśnie w koło, które tylko pomogą. To nie jest żadne lekarstwo i to na pewno nie zlikwiduje dyskopatii. Podzielę się z Wami informacją, jak się czuję po endoskopii i czy lekarze zalecą mi jakiekolwiek inne ćwiczenia. Na razie pozostanę przy tych, które robię. Mam nadzieję, że jak mi pomogły, może i Wam pomogą. Trzymajcie się. Powodzenia. No i nie życzę nikomu bólu lędźwiowego. Absolutnie nie życzę. Ale trzymajcie się dzielnie, ćwiczcie. Nie, to było głupie teraz.